Tam słyszałem kota, czy to mój gwizd tak echem poszedł?
Gwizd.
To twój gwizd.
<laughs> U kogo? U kogo ten gwizd poszedł?
No nie wiem. <clears throat>
U Tobiasza pewnie. Zaraz rozwalę mojego komputer.
Pewnie tak.
Tobiasz, a jak ty byś mógł zajebiście sobie streamować?
Z tym netem? Pozdro.
No to przynajmniej nagrywać filmy. Co by było dobre. Się przydało. <clears throat> Dobra.
Boże, dublony.
Wszyscy, wszyscy na oko standardowo.
W tankacza.
<laughs>
No też mam Muradina.
O.
<clears throat>
Ruskie, tu jest, tu jest. Ja bym pierdolny z Wolfa, czekajcie. Ruskie ścierwo.
No chuj, dobra.
No a znaczy, nie, bo jeszcze mnie wezmą za rasistowskie teksty, kurwa. Nie będą chcieli filmów publikować.
<laughs>
Byliśmy na linię.
Nie, jedno na środek.
Jak ktoś jest na bocie już, tak? To ja nie wiem, gdzie idę.
No, ja się przeliczyłem.
No.
Dobra.
Ej, Treasure.
Mhm.
Cześć, cześć, cześć. Ty, Tobiasz, ty jesteś główny, który tam powinien już dawno siedzieć.
No przecież jestem obok.
Już biegnę do was. Zbieraj monety, zbieraj monety. No tu jakaś kurwa wjechała. O, dobra. Non-greedness, non-greedness. Kurwa, jebła mnie. Zasłoń mnie ktoś, kurwa, od skillshotów. O, dankę.
Biega tutaj ta. Jest, mam ją. Dobra, cofka chyba. O Jezu, ten.
Tak, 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 nie pierdolcie się z tym. To jest niewarte zabijania.
Wiem.
No co on robi?
Nie wiem.
No to co zabijcie tam. Dobra.
Jakby jeszcze ona oddała.
Tak, no ale po co?
No po co? Właśnie.
No odda to?
What the fuck.
Nie wiem.
Rybę, rybę. On wie, jak grać tym gównem właśnie. Trzeba uważać. No nie odda dziwka, kurwa, idę sam,
Robimy merki na dole?
No, idiotka.
zrobię to, no nie. Gra, puszujcie tą linię, no, nie można go spuszczać z oczu. No mam murkę poszło. Ciekawe, czy za murkę dostawałbym Marksmana. Nowa pewnie schodzi do mnie.
Nie.
Jak nie, kurwa, jak? Tu jest, kurwa! Ja pierdolę, jesteś ślepy!
No, ale ja nie patrzę, kurwa, na to. Myślałem, że mówisz o murku.
Byś kurwa użył oj, zaraz by kurwa zginęła, bo dostała milion damage'a. Wiesz, orientuj się.
Mhm.
Przecież ty tak... Dawaj go tam
Dobra,
Krasnala.
morduję na chuja.
Jezu.
Krasnala. Dobra, śmierć na miejscu, gin kurwa.
Idę po manę.
Bo ja cztery marksmany mam. Ile mam więcej damage'a? Cztery więcej, zajebiście, ale jestem prosem.
Będą dawać chyba. Mają dwie w sumie.
Nowa jest na oku. I nie tylko.
Ja idę po tego dziada na dole.
O kurwa, co się dzieje? Jakieś slowy, coś?
Nic nie mam.
Jak nie masz slow?
Chyba że na kumi słowo, ja nie wiem. Chodź to.
Masz slow, a ten pocisk, co nim rzucasz, tylko musisz trafić.
Aha.
I to chyba musisz później ulepszyć sobie jakoś.
Tak, i weź na slowa ulep.
No to już za późno, dobra.
Tu ty na ślepo tak klikasz, dobra. Możemy poświęcić swoje życie, bo i tak... Ale ja nie muszę wrócić. A, gin. Podnieś monetę. Podniosłeś? A, akurat kurwa.
Idę tu.
Tego się nie spodziewałem.
Oni pozbierają nas ze skrzynek, my zabijemy ich.
Boże, wlazła w tą rybę.
Ja zbieram dół z Tyrandy.
Poszli do was wszyscy. Uważajcie.
Cofka. Tyranda oczywiście nie w tą stronę się cofa.
No do mnie biegnie szmata.
Nie ginie nam, tylko zbierz ten hajs i uciekaj. Dobra, chodźmy teraz.
No zabij. Jebać rybę.
Chodźmy, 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 chodźmy.
Ty, o dostaję za rybę, kurwa, perka. Lol. No zawróćcie już po tą kurwę.
Ja mam many.
Kurwa, nie trafiłem, jebać mnie.
Chodźcie tu, wracajcie. Ja nie mam many.
Czekajcie, jednak mi się opłaca go zabijać. Dziewiąty, <laughs> lol. Kurwa, wystrałem się na klona.
Tu jest prawdziwy.
Ginie.
Robi go ma, tak. Jest jeszcze ten dziad.
Pozbierajcie monety, zabijcie go.
Kurde, nie trafiłem.
O, żeś sfailował. Będzie starał się oddać. Nie. Proponuję zrobić merce z dołu. Najpierw te nasze merce, chodźcie zrobimy. Zrób to Tobiasz i chodź po nasze.
To idź, ja oddam, ja oddam te dublony. Nie bierz, nie bierz, Axel.
Ktoś wie, czy ten...
No.
Czy ten mój ult jest...
No. Pomóż mi, Axel, chodź, chodź, chodź.
Kurwa.
Tylko nie bierz broń tego drugiego ulta, bo jest chujowy.
No właśnie, chciałem się o to spytać.
No to jest stun jest taki chujowy. Odpycha i stunuje tego.
No odpycha i pięćset damage daje.
Strasznie chujowe. Coś jak Tristana z Lola. Chujowy w chuj.
No to kojarzę trochę.
Dobra, chodźcie też z bota zrobimy merce. Znaczy spuszujmy bota w tym czasie, kiedy wali armata. Zabijmy Tyrandę.
Czekaj, bo się napierdalają.
No uwaga. Zabijmy ją.
Idą wszyscy.
Gincie, kurwa. Dobra, ja spierdalam. Dobra, cofamy, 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 cofaj, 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 cofaj.
Coś mnie zablokowało i w to wlazłem. To kółko nowe.
Teraz możemy ich zabijać. Dobra. No ale co wy, kurwa?
Ja już wracam.
Serio uciekacie? Tobiasz D P S-ie, kurwa.
No idę, idę.
No przecież napierdalam, ziomuś.
No gdzie ty? Przed chwilą, kurwa, dawaj sobie dublony.
Zabiłem nowę.
Aha, sorry, no ja miałem kamerę chujowo ustawioną. Kurwa, zabił mnie ten chuj jebany mały, zabijcie to.
Nie mam many.
No serio? No, kurwa, osiem monet. No i chuj. A squid bot, kurwa.
Gdzie wala biegnie? <clears throat> O. Gonią mnie. Ja to wracam do bazy.
Mhm.
O.
No.
Dół, please.
Okej, skrzynkę zrobili. Wala, ty skurwiała. Ja pierdolę, no. Czy ona jest ślepa?
No.
Czy ja rzeczy kurwa nie widziałem?
Tu są chyba.
No, nowo z dupy?
Tu są.
Już zabrali.
No dobra, ja mam siedem, muszę uważać. O kurwa, żeście przyatakowali ich teraz.
Tyrande ucieka.
No ja zabiję pewnie.
No i ucieknie, ma sprinta już, chuj. Niech ucieka. A, zginęła od mojego Evenoma.
Mhm.
Te murloki nas jedzą.
O kurwa, chuj. No chuj, wjebałem.
No jako skoczył na mnie.
Kurwa, podniesie monety, siedem monet rzuciłem. Dobra, ona mnie nie słyszy. Dobra, zabijcie to, to ścierwo. Ryba. Dobra, teraz zabijcie. Dobra, niech odda to. Tak tylko trzy odda.
No.
Zasłaniaj, zasłaniaj, dobra. Zabijcie to. No i Tobiasz oczywiście zniknął.
No bo szukam prawdziwej.
Tu jest.
No tu jest. Boże, nie oddamy tego.
No kurwa!
Nie mam many.
Widziałem.
Masz, masz. Otruj ją Evenomem.
Nie mam.
Dlaczego nie bierzesz tego?
Bo nie mam.
Który ty masz level tym Zeratulem?
Chociaż jeszcze miałem. Drugi. Teraz biłem.
Okej. Ci wybaczam. Kurwa, ucieknie tą tyrandę?
To jest prawdziwe. No nie żyje.
Tak, jest otruta, jeb. Serio? O, dobra.
Nie mam many, shit. No nie.
Czemu w ogóle monet nie ma?
No tam wszystko poumierało. Zajebają? Kurwa, wala. Ech. Nie wiem, jak można walić.
Tobiasz, szykuj się na merce.
Biegnę na to.
Tylko ty będziesz w stanie ze mną jakoś to robić. Tylko nie zaczynaj ich, to nie ma sensu. Ty ich nie zrobisz sam, zaraz życia nie będziesz miał.
Fontannę jeszcze mogę wypić.
Dobra, chodź.
Poczekaj, jeszcze to zrobię. Ja wezmę.
No a czekaj, bo tam się biją teraz, jebać.
No, zebrali nam wszystkie monety z Tyranda. Siedem monet zebrali od Tyranda.
No dobra, no to teraz idziemy zabijać ich tyrandę.
Raynor ma.
Zanim... Dobra.
No, zlutował.
Odda? Oddał.
Raynor oddał, oddali.
Jebany. Trzeba go ukarać za to, że przeżył. Ale idź w drugą stronę. Dobra, już chuj, zróbmy to. Ja będę chodził po monety B.
Dobra.
Pomóż mi kampa zrobić. No, dobra, idę do Tobiasza, to też ma dziewięć, kurwa, monet.
No.
Tobiasz, jak zginiesz, to report.
Nie zginę.
A ten Techwit mógłby jebnąć tam parę razy, ale nie, kurwa. Lepiej, ważniejszy jest powrót do bazy.
No bo oddali? Nie.
Kurwa, ta ryba na dole w kurwie. No i ta ryba odżyje teraz. Jebana ryba zrobiła to.
Oddajemy hajsy.
Tak.
Tak, tylko trzeba zajebać rybę.
Cztery są potrzebne. Akurat ty oddasz i będzie git.
To chodźcie, no ja tak, ale mogę nie oddać, bo jestem sam tutaj.
Nowa jest.
No właśnie, no właśnie.
No czemu tam
No ja byłem
No
przyszedłeś sam?
martwy, więc wiesz.
właśnie.
Czemu przyszedłeś sam?
No poszedłem sam, mówię, chodźmy. A wy poszliście sobie gdzie indziej, no to...
Ale chodź mi, to znaczy, że się teleportujemy tam zaraz?
Nie, no że idziemy razem, a ty poszedłeś na, na bota.
Dobra, spoko, już zabijamy.
No, jeszcze chciałem trafić.
No Boże.
Trzeba pierwszego wyeliminować tego chuja zawsze w tej walce. Małego. Bo on robi, robi tego damage'a. O kurwa.
Niech Tyrande oddaje.
Nie oddaje nikt. Już mogę oddać?
Tak, oddawaj. Jest git.
Doleciało.
Dawajcie bossa.
No dobra, najpierw te, najpierw te.
Ryba tu jest. No Jezu.
No może to nie puścić też. No i kurwa ta se poszła, pierdolę to. Idę stąd, no nie mam życia, to już się z tym bawić. Zajebiście.
Nie wiem, twoje hajsy zabrałem przynajmniej.
No dubijcie to gówno. Ech, ruskie. Tyrandę, no.
Robimy bossa?
No i Tyrandę wlazła w kąt. No patrz, co Tyrandę robi. Gdzie robimy bossa? Zobacz, co się dzieje, to wiesz na dole. Orientuj się na mapie.
No nie moja wina, że giniecie cały czas.
Patrz, o. No, na bossa żeś polazł. Sam.
Chciałem sprawdzić, czy ktoś tam jest.
No gdzie, jak wszyscy są na mapie widoczni?
No wtedy nie było tam widać, patrzyłem specjalnie warda przejąłem.
Tobiasz.
Wszyscy zginęli.
Nie.
<clears throat> W sumie to może oddam.
Idź pilnuj teraz tego, kurwa, żeby nie oddali. No ty stelfie, ty.
No patrz, jak jest niewidzialny.
Dobra, blokujesz.
Oddają pewnie. Tam jeden dziesięć miał. Tobiasz kamp tam, czekaj na coś. Czekaj na zdarzenie.
No jest, jest, jest! Kurwa, nikt nie trafił.
Dobra, już wiesz to, dobra, ja muszę Murkiego odpuszować znowu.
Dobra.
Kurwa, jeszcze ta ryba robi w chuj. Trzeba rybę coverować, bo ryba jest O P. Chodźcie ze mną kampy porobić szybko. Trzeba bota odpuszować ostro. I tego dolnego też zrobimy, tego mocnego bardzo. Chodź. Chyba to jajo gdzieś tu jest, kurwa, ja je znajdę. Ono jest gdzieś blisko. Mam pomysł. Wiem, gdzie jest, kurwa, gdzie się chowa jajo przeważnie.
Skrzynki.
Skrzyneczki tam.
Nie, tu nie chował jaja.
No on już jest tutaj.
No.
O kurwa, uciekam.
I oddali. No i są tutaj.
Gdzie on to jajo ma?
W bazie już. Proszę powiedzieć, że to dwudziesty, tak. Pomocy, kurwa!
Do Tyrandy uciekasz?
Dobrze. Nie, przed całym resztą teamu.
A nasz team gdzie jest? Jest.
Nie tego chuja, Tyrandę. Dobra, teraz mamy tego chuja bić.
Krasnala. Kasę oddajmy.
Tak.
Ja oddam i będzie akurat styka.
Tak, to reszta może na bot. O, tam jakaś moneta leży. To jest samotna.
Byliśmy na busa.
Tak.
Mhm. dwadzieścia osiem staków. Tak, oczywiście. To jest tak trudne, żeby te retardy działały z nami. No, ja, ja przytankuję, bo i tak się leczę. Z tego... Dobra, chuj nie trzeba.
Baza.
No. Ja jeszcze kampę zrobię.
Nie, nie, idziemy z bossem, idziemy z bossem, idziemy z bossem.
Ja bym ma monety w sumie, mam dziewięć.
Znaczy, da, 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 znaczy Murk chyba nie wróci do bazy, więc ktoś może iść go zajebać jednak. Teraz tak. O, zróbmy ich te kampy. To będzie git. Proszę, aby ktoś tu szybko wlazł. No, tak szybko.
No.
No i dobrze, bijcie już.
No, pozdro.
Tak zginąłeś, papier.
No.
Report papier kropka p l. Co on tak szybko zapierdala? Jol. Jolo.
Jo.
Kurwa, nie udało mi się. Chase'ują mnie? Znaczy, chase'ujcie mnie. O lol. Ona ma globalny numer. Kurwa, aha, dobra. Bijesz tego kurwa murkę jebaną. Trzeba zobaczyć, jak szybko on się na dole pojawi. Jestem ciekawy, kurwa, gdzie on to ma.
Kurwa, jak on się healuje, jak mam.
Nie, bo się z tankiem zaryba się nie, nie zone-shotuję. No szybko zaraz się znowu, kurwa, odnowi cooldown.
No, <laughs>
Ja pierdolę, bo to...
nie mam komba.
Zobaczymy, jak szybko się tu pojawi, bo ja podejrzewam, że on gdzieś jajo ma w ciekawym miejscu. No super.
No.
No, nowy masz.
No kurwa. Pierdoliła. <laughs>
No, Tranda. O, wszyscy. Jednak uciekam, jeśli dam radę. Już nie dam rady.
Skocz. A ty skoczyłeś na nią?
Tak. O, dobra.
Skok jest, skok jest bardziej...
Przynajmniej ulta zmarnowała.
No nie wiedziałeś, czym są, no ale chuj. Tobiasz bez tego, no ale chuj, dobra, zrobiłeś.
Ja nie oddam.
Kurwa, jak zwykle. Jebać. Tobiasz... Nie masz. O, daj mu oddać to. Idź do góry.
No mam tylko trzy, więc...
A w ogóle ty tam jakoś combo robisz, bo tam coś zwiększa atak czegoś, musisz przeczytać, bo ty widzę, nie możesz one-shotować czegoś.
Mm.
Tam, je, tam jest coś, że jak walniesz tym, to później tym drugim zadajesz więcej, coś takiego. No ty chyba odwrotnie robisz.
Dobra, potem sobie przeczytam.
No to chyba trzeba, kurwa, w dobrej kolejności. Tu musisz się nową zająć przede wszystkim. Patrzeć, gdzie jest nowa.
Mm.
Zaraz zginiesz tam, bo tam nowa się kręci właśnie.
No nieźle.
Strzelają.
To wiesz, zginiesz. Ciągle masz mało H P.
Zesram się.
No ale no tak, no chodzisz po tych kampach, nie wróć.
No nie zginę, no zobacz, że nie ginę. No dobra, no i mamy kampy.
Kurwa, nie wiem, o co chodzi. No wejdź fulka.
Nie zauważyłem.
<laughs>
Wziąłem na statek, ziomuś, ja chcę oddać.
Idź oddać.
Nie, prawie na styk.
Dobra, już chuj, wrac, uciekaj, uciekaj. Nie idź tam, nie idź tam. Zostaw ją. I wracajcie do bazy oboje. De defujcie.
Jeszcze kampa.
Dobra. No kampa możecie dolnego zrobić. I pilnujcie Murkiego, żeby nie podchodził pod budynek. No, nie skacz na niego tak, bo to nie ma sensu. Dobra, uciekaj. Pod bazę. To wiesz, skończ szybko tego kampa i do bazy.
No, robię tak szybko jak mogę.
No. Było trochę chujowy moment na robienie kampa. Ale okej, jest okej. Powinno być okej. Teraz wracaj do bazy już, no. I biegnij, zabij Murka, zabij Murkę, zabij Murkę.
Jak mi się uda.
Jak nie zone-shotujesz tego gówna, to wstyd.
No nie zone-shotowałem.
To trafi.
Biję drugiego.
No a drugiego to zabijesz. On nie może uciec. A masz tego ulta dopiero, dobra. Murk dalej robi bazę. Gówno jebane, wkurwiające. Kurwa, mieliśmy patrzeć, jak szybko się pojawi. On ma jajo w jakimś śmiesznym miejscu, kurwa. Bym się nie zdziwił, gdyby tu miał jajo. Ja tam wkładę ci jajo.
Możliwe.
Jest strasznie blisko, a nikt tam nie wchodzi nigdy.
Tu jest, także raczej nie.
Dobra, czyli on jajo gdzieś robi, kurwa, w chujowym miejscu. Tutaj, kurwa, bo mi widzieli.
Dawaj ich. O, nowa. Fajnie, że ich odsunąłeś.
Znaczy może... A czego ich odsunąłem od ciebie?
Tak.
On za szybko do bazy wrócił. Z bazy wyszedł. pięć sekund. Ty jesteś jajo jebane. Chodźcie do dolne kampy i te kampy tutaj są. Tu? I tu. No to, to, to bierz. Ciach, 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 ciach.
Tu biega on.
Tu tam biega.
No murk.
Kurwa, to gdzie on wlazł, jebany? Ja szukałem tego jaja. Ty, a jak ma na mercach, to będę brechtał, ty.
Wątpię.
To, to chodź na merce, proszę.
Dobra, dawaj, robimy.
Znowu jest w bazie.
Nie. No ja zrobię to gówno i pójdę.
Nie, ja jeb... No, ja wrócę, bo ja go zone-shotuję, a ty nie. Ty idź tam pomóc teamowi.
Spoko.
Jadę, może jeszcze hajs mi się uda.
No, będę go pilnował. Jak on się pojawi za waszą linią?
Jeszcze dziesięć.
Że on jest gdzieś tutaj.
No, skrzynia. Idę po skrzynię.
Numer dwa. No, on jest w bazie, ma jaja. Nie ma co szukać jaja. Kurwa, wszyscy giną.
No hajsy zbierać tylko.
On jest... Tobiasz, uciekaj.
Uciekam.
Tu gdzieś jest nowa.
To oddamy czy nie wagno?
Nie, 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 nie. Tu gdzieś jest nowa. Dobra, ty zacznij.
Jest!
Wcześniej.
Widać.
Gin, kurwa. Czy ja, że kurwa nie widzę?
Patrzcie na murka.
No dobra, my robimy kora teraz, jak oddamy.
A, G G.
O jest.
Chodź, idziemy bić kora. Bo jak zostanie jeden procent, to będę brechtał. A nie, sześć procent jest, dobra. Chuja zrobię.
Tak.
No.
Pierdolone, kurwa, nowa mi
Z W.
ta hita na mordę i się poskładała szmat.